Problemy zaczynają się w momencie, kiedy jesteśmy w związku, w którym my mówimy inaczej i chcemy innego języka, niż nam go ofiaruje nasz partner. I tu jest moment, w którym proponuję, żebyś się zatrzymała i żebyś zaczęła obserwować i patrzeć. Zadaj sobie pytanie, jak mój partner okazuje mi najczęściej, że jestem dla niego ważna? Czy częściej coś mówi? Zasypuje cię słowami, słodkimi słowami? Czy częściej coś robi? Dzień dobry, Ula, witaj. Czy częściej coś robi? A może twój partner kupuje ci drobiazgi, może on cię obsypuje prezentami, a ty się zastanawiasz po co? A może on cię dotyka, może on chce być blisko z tobą, może on potrzebuje tulić się, miziać się i uprawiać seks. A może masz partnera, który cały czas mówi, że on chce z tobą więcej robić. <clears throat> Może masz partnera, który ci mówi, że za mało czasu z nim spędzasz. Wtedy jego językiem miłości byłby wspólny spędzany czas. I teraz zobacz, najłatwiej odkryć język partnera, patrząc, w jaki sposób on do ciebie mówi, że cię kocha, że jesteś dla niego ważna. Przez które działania. I zobacz, teraz, kiedy już